Dobrze, Gosiu, wyprostuj się. Wyprostuj się, patrz głową przed siebie, oczami patrz na lustro. Dobrze. I teraz kółeczko, kółeczko. Pierwszy ozdobnik, a potem drugi. I teraz ocio 8 razy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wyprostować się, Gosiu. Dobrze. Jeden ozdobnik i drugi i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kółeczko, kółeczko. Jeden ozdobnik, drugi. Przy ozdobnikach jedną rączką się puść.
Aha.
Tak, nie trzymaj się za dwoje rąk. Dobrze, Gosiu. Staraj się stopami trzymać kontakt z parkietem cały czas, żeby stopy posuwały się po parkiecie.
A no właśnie. No właśnie.
Nie odrywamy stóp od parkietu. Bardzo ładnie. Tak, nie uwieszamy się na krzesełeczku. Tak, kółeczko. Pięknie, Gosiu, głowa do góry. Tak.